Cześć wszystkim, dzisiaj mam dla Was recenzję gry dla dorosłych marki LoveStim o enigmatycznej nazwie Wyzwanie. Grę otrzymałem od sklepu erozkosz.pl, a link do niej znajdziecie w opisie pod filmem. Dla zainteresowanych kod rabatowy na wszystkie produkty w sklepie erozkosz.pl na hasło Sztuka kochania, czyli Art of Love. Gra przychodzi w minimalistycznym, choć jednocześnie niezwykle estetycznym opakowaniu, całość bardzo ładnie wydana. Warto dodać, że jest to produkt polski. Przejdźmy do zawartości pudełka. Zawiera 60 kart z zasadami, dodatkowo 4 karty specjalne, które pozwalają na przełożenie zadania na inny termin lub dają możliwość jego powtórzenia. Samo wykonanie kart jest na bardzo wysokim poziomie, zarówno pod kątem estetycznym, jak i jakości materiału, z którego są zrobione. Są karty dla niej oraz dla niego. W komplecie jest też oczywiście instrukcja obsługi, w której wszystko opisane jest w sposób jasny i zrozumiały. Sama gra polega na realizacji zadań naprzemiennie losowanych przez partnerów. Dodatkowo powinna trwać 30 dni, ale można ustalić inny czas. W każdym razie nie jest to gra na jeden wieczór. Komu ją polecam? Wszystkim. Zarówno dla młodych par, które dopiero weszły w związek i chcą w fajny, oryginalny sposób nawzajem poznać swoją seksualność, a także dla osób z dłuższym stażem relacji, poszukujących urozmaicenia, pikanterii oraz pewnej nieprzewidywalności. Warto wracać do tej gry co pewien czas. Zadania są dość ciekawe i ekscytujące, wiele z nich autentycznie przyprawia o szybsze bicie serca, ale szczegółów nie zdradzę. Mogę tylko wspomnieć, że w grze występują sugestie co do miejsc. Na pewno nie będziecie się nudzić, a świetnie razem bawić i wasza relacja tylko na tym skorzysta. Po skończonej zabawie warto rozważyć pozostawienie sobie wszelkich treści typu zdjęcia lub wiadomości, jakie miały miejsce podczas rozgrywki. Dlaczego? Nie powiem, natomiast zachęcam do dokładnego przeczytania instrukcji, tam znajdziecie odpowiedź. Gra Wyzwanie to świetny pomysł na oryginalny prezent z okazji walentynek, rocznicy i nie tylko, który pobudzi waszą kreatywność i wyobraźnię. To tyle w tej recenzji, dzięki za oglądanie.